Witam was serdecznie na pięknej działce. Wiecie, której już jestem. No i tak. Myślę, co tu kurde zrobić. Wychodzę, dreptam, dreptam. Tu nie chodzi o głębokość po prostu, czy coś jest płytko, czy coś jest te. Tu najzwyczajniej w świecie o to chodzi, że ta pieprzona gwiazdnica. Kurde no. Chyba tu zabrakło talerzówki. Żeby ją po prostu podcięło na mniejsze elementy, a Puerto Rico, żeby ją zmieszało z ziemią. Bo tak patrzę, tam gdzie jej nie ma, albo jest bardzo mało, to jest okej, ale są takie miejsca, że tej Francji jest tylko tym pryncypalu, który on w ogóle przepuścił, jest od groma. No i mam dylemat, czy jak będę siał rzepak, czy nie będą te kulki się tarzać po tym. Ta słoma jest na tyle rozrobiona, na tyle było jej mało, że tu praktycznie jej nie ma. Że tutaj słomiany problem odpada. A to najcięższy dział to na PG, że tam jest tej słomy dużo więcej. Tu ze względu na tę klasę ziemia podpalona, no nie była dość wysoka, nie była za gęsta, to tej słomy jest sumarycznie mało. No więc tak patrzę, myślę sobie, kurde, myślę, no agrotom bym sobie wyciągnął, nie? A co, szybko by poszło, już ma podmieszane, tylko ja tu piach, mąkę zrobię z tej ziemi. No to już po Porto można powiedzieć, że jest mąka, a co dopiero po agrotomie odpada. Talerzówka 10 na godzinę, powolutku, na wale rurowym, no już prędzej. Już prędzej. No, tu jest tej gwiazdnicy mniej, no i tu też było zboża mniej, ale to już pal licho to zboże, tak jak mówię, to chodzi tylko o tą pieprzoną gwiazdnicę. No to to wychodzi ekstra, nie? Tu już wychodzi ekstra. Jest pięknie. Takie 8 cm, 9, 7, no w zależności, bo tutaj po głęboszu też jest, widzę, że jest tak i tak. Tak, o, ta łapa za kołem, to ona nic nie miesza z jednej i z drugiej strony. I najprawdopodobniej trafiło to po prostu idealnie w łapę po głęboszu i tam jest mięciutka ziemia i tylko po prostu skrzydełka podcinają. Tamta boczna, tak aby ten jest, to ona tam widać, że zamieszuje.
No ogólnie wychodzi, no to dosyć fajnie, no. Elegancko, tylko mówię, kurde, największym problemem tu jest ta gwiazdnica, tylko i wyłącznie. Pod górę C2, z góry C3. Jakoś tam idzie. Tu dałem byka i starałem się go naprawić, miałem sobie zrobić punkt odniesienia na siódmym. I tak właśnie mówiłem na wcześniejszym filmie, kto ma nawigację, nie słuchajcie, robię tak zwane 2 na 1. Mianowicie tu jedziemy i obok jest puste. I ja sobie spokojnie tutaj się nateguję i to i tamto. Są miejsca, że widzę, że te talerze się nie napędzają, a są miejsca, że się napędzają. O, i tak by to wyglądało, gdzie tej gwiazdnicy nie ma, nie? Sama słoma. No to tam brona aktywna coś tam przemiesza. To nie jest problem z nią. Tu na tej górce jest tak... Jest trochę tej gwiazdnicy, ale mało. Ale tam na dole, tam gdzie był ten dywan perski wtedy tej kukurydzy, to był ogrom. No to widać, że ona właśnie Franca. Nie ma co jej ciąć. Jakby to ma na przednim tuzie człowiek miał taką, jak Paweł ma talerzówkę, crosskutery. To tutaj to by wystarczyło. Bo by sobie spuścił, wiecie co chodzi, no tak, ma na C3, to by sobie iść na C2. Ale te crosskutery by, te talerze faliste, cięłyby to na mniejsze elementy. I byłoby petarda. I mamy za jednym przejazdem, a tak znowu trzeba by gonić. No wiem, że to jest ze 3 godziny i byłoby zrobione, tylko no, trzeba się znowu zapinać i się gonić. Tak byłoby za jednym zamachem. Dobra, nie pędź tak Krysu, bo świata już nie tak nie dogonisz. Ale tak 1700 jest ok, tak 1600 tu jeszcze z górki to jeszcze jedzie, ale tak no, tak by się zbierał jeszcze. Nie ma tam jakiegoś bardzo dużego oporu. I tak, wskaźnik stoi, to jest około 90 stopni. Ja już nigdzie nie wychodzę, nie zaglądam, pierniczę. Jeździsz cały Boży dzień, nic się nie dzieje. Ciśnienie oleju jakieś 3, 6 bara, bo sobie zegar wyprowadziłem. O. I tak się utrzymuje cały czas. Mamy trochę gazu, no to takie 3,8, 4 nie ma.
No i tutaj właśnie tak to wychodzi. Będę miał zagwozdkę. Ale chyba nim ja tu przyjadę, to to trochę podeschnie. Bo teraz to jest żywe, zielone. Nie będę szybko siał. Takie max do 9 na godzinę planuję. I właśnie, jakby John Deere siał, to 9 na godzinę. 1600 obrotów. Ale nie wiem, czy John Deere będzie siał. Najprawdopodobniej będzie siał Kubuś. Z tego względu, że wiecie. Czy nie wiem z jakiego względu, no. Niech John Deere chwilę odsapnie. Akurat tutaj Kubuś będzie. Tam koło domu to jest tak popierniczone to wszystko, że wydaje mi się, że będzie sprytnie, bo tam jest trudne te pole. Kubuś już czeka z talerzówką. On chyba wiedział, po co z tą talerzówką stoi już czwarty dzień przypięty. Że może się tu przyda. No i może by się Kubuś przydał, ale co? Kurde, dla mnie to powinien być tak traktor, że coś mi przywiezie na pole. Powinien mieć nawigację sterowaną poprzez tego. Czyli tak. Można się śmiać z autonomicznych ciągników, ale Chrisowi by się przydał. No, pod górę tam 1800 i lecimy. No, jestem bardzo ciekawy takiego. W ogóle czy to coś poschodzi, bo już tak głośno tak się kurde kurzy, że cię pierdyle, nie? No i tutaj w gwiazdnicy jest sporo. Ja się może obrócę, bo tu słońce świeci. Tu będziemy pod słońce też patrzeć, się nie opłaca. No właśnie myślę, że co pogonię kurde Kubusia, nie? Do siewnika. Tam mam też dobre halogeny, wszystko. Trzeba mu jakąś robotę dać, bo akurat by kurde zasiał, to potem już tak nawigacja potrzebna do pryskania by była. Było to kuźwa randapować. Jak wszyscy. Glifo i tyle. Ale nie, bo glifo niszczy mikroorganizmy w glebie. Pierdzielić to. Wszyscy pierdzielą i tyle, nie? Najprościej. Powalić glifosatem wszystko i już. Za dniówkę walisz 60 hektarów, a 60 hektarów za dniówkę nie uprawisz.
Właśnie. Po co ja się kurde męczyłem? Trzeba wziąć nawet te z ręki ścieżki są, pojechać. Było je widać, opindolić i... Nie, mechanicznie. Zdrowo dla ziemi. Yeah. Dobra, ja was tu nie będę przynudzał. Jak widzicie, tak to wygląda. C2 pod górę, C3 z góry. Wiskoza cały czas zapięta, furczy. Dla tych, co nie wiedzą, to jest wiskoza z serii 6930. Jest to przerobiony właśnie wentylator. Inny jest na 9 łopatek i wisko jest założone z 6930. Ale jeszcze i tak moim zdaniem to koło pasowe jest za duże, patrząc do Kubusia. Tamten wentylator tak zapiernicza, to ten jeszcze kręci się za wolno, mimo szczerych chęci. Znaczy może jakby to była dwa razy większa chłodnica, znaczy już nie na wysokość, nawet o grubość, nie? Tam ma 7 cm, czy tam ile. A jakby miała 15, czy tam 14, to żaden problem by tu nie występował, no. Ja tu mogę iść odkręcić śrubkę, ja tu będę na C3 wyjeżdżał, tylko że tak wam mówiłem, no. Jakby dasz tak po zaborach, no to układ chłodzenia nie wyrabia, no i... What cała tajemnica. 4 lata na tej tajemnicy mi się zeszło. Także jak będzie miał ciągnik cały czas, że będzie jechał na bezdechu, na bezdechu, wiecie o co mi chodzi, że gazon, to go zagrzejesz, no. Ale jak będzie leciał tam, nie wiem, 60% obciążenia silnika, 70%, że dodajesz mu gazu i się zbiera, to się nie zagrzeje. Z głęboszem się nie zagrzał, z tym się nie zagrzał. Czy nie zagrzał? Nie zagotował się, o. Zagrzał to źle powiedziane przecież się. Na pewno by się zagrzał. O, nareszcie ponad 7 hektarów przede mną. Try, try, try. Tak, muszę sobie wyciszyć te klikanie. Nie potrzeba tak głośno. No i lecimy, no. I C3. Nie ma. Nie ma problemu, no. Jeszcze normalnie się zbiera 1500.
No, nawet tak 1700 to już mu tutaj wystarcza. No i znowu mi się ekran przyciemnił. I uwierzcie mi, że ja nie wiem, dlaczego on to robi. O, rozjaśnił. Pole długie, także tutaj w miarę wydajność powinna wychodzić fajna. Teraz tam troszkę żona przyjechała z dziećmi, odwiedziła mnie na pracy. To mam 2,6 hektara. No, godzinę czasu używam nawigacji, półtorej godziny, bo tam troszkę stałem, wiadomo, jakieś rogi, nie rogi. Jakieś zacięcia, ubrocia, punkty odniesienia i lecimy. No i tu już byłoby ekstra. I teraz by się przydał siewnik na talerzówce. Co by się już kurna tej rolnicy nie przydało. Co termin siewu, to też by się przydało. Teraz by przydałaby się talerzówka, bo by pocięło tą gwiazdnicę, byłoby ekstra. Później z jesieni klucha ciapa, no to brona aktywna, bo jeszcze coś stara się rozbić te bryły. Nie wiem, o co to chodzi, kurde. Także sobie ciśniemy. Może podpali tą gwiazdnicę, jutro ma być 20 stopni, może tutaj powrywa i trochę uschnie, będzie to inaczej wyglądało. No zobaczę, czy te działki po prostu nie będę siał ostatniej. W ten sposób, że pojadę na najcięższą działkę i tu jeszcze jutro przyjadę na noc i będę tu w nocy zapierniczał. Bo jutro rok szkolny, rozpoczęcie, także trzeba iść. Pierwsza klasa. Także to ważna data dla mnie i dla mojej córki. To już jest szkoła, to już nie jest zerówa. No, a ja tutaj właśnie hasam i będę hasał. O, tutaj delikatnie. Jak będę jeździł na tym C3 z górki, to mi tam wydajność trochę wzrośnie. Tak się, no, troszkę bardziej kurzy niż najcięższa działka na PEG-ze, ale siłą woli, bo to jest inna ziemia, nie? Tymczasem do usłyszenia, cześć.